Testujemy lody, ale o smaku oranżady. Tak one się prezentują. Ciekawe, jak one będą smakować. Jak ja jeszcze nigdy nie jadłam. Więc tego jestem naprawdę ciekawa. Zobaczcie, jaki ma kolor. Ej, on jest taki różowy, fioletowy. Ej, czuć tą oranżadę. Mega dobrze czuć. Napiszcie w komentarzach, czy już jedliście tego loda i waszą ocenę, jeśli jedliście. Ja oceniam 10 na 10. Pa!